Witam wszystkich, dzień dobry. Dzisiaj będzie test, bo już dawno nie było. Tak, yy, i dziękuję, chciałabym podziękować Wam, że wbiliście tysiąc, ty, ponad tysiąc wyświetle, wyświetleń pod tym filmem. Bardzo Wam dziękuję za to. I tak, i ta, także dzisiaj yy, w zamian podziękowania, takiego dosyć przypadkowego, testujemy e, czekoladę z Angel Hair. Także tak. Mhm. W ogóle ja mam takie trochę włoski, takie piękne, takie różowe, ale nieważne. Różowe to nie są różowe włosy, to są bor bordowe włosy, a dokładnie cherry pie. Nieważne. Mm, dostałam ją, także bardzo dziękuję. Ba- bardzo mi miło, że dostałam taką czekoladę. Na pewno Na pewno koleżanka mojej mamy, która mi ją dała, musiała się wykosztować. I dziękuję bardzo. Także ją testujemy, kochani. Tak, bardzo jeszcze raz dziękuję. Testujemy. Taśmą oczywiście jest zaklejona, więc muszę skoczyć po nożyczki. Chwileczkę. Jest! No nie, no tu leżały nożyczki. Ja P T. Dobra, nieważne. Mam, otworzyłam. Także teraz robimy tyk. O. I teraz robimy kur. I teraz robimy... O, gold. Ej, nie pachnie takim mega chamskim plastikiem. Pachnie ładnie. Czuję się, jakbym otwierała labubu normalnie. Że teraz robimy siup. I oczywiście gold. Jak przystało, no nie? O, różowa. Ale bajer, dziękuję. Chcę tak fajnie to otworzyć. Oczywiście, oczywiście jestem taką psują, że oczywiście ja nie, nie otworzę tego ładnie. Normalnie. Hello. O nie! Ile tu jest tych herów? Widzicie? Są tutaj takie her, her, hery, że mam nadzieję, że to nie będzie scam. Oby nie był. Ma być tak jak tu. Wielkie przełamanie. Trzy, cztery. Au. O nie, ale to się tak... O, dobra. Tu bardziej to widać. O nie, rozpada się. O nie. Nie. Ba.
Mmm. Mmm. Mega dobre. Mhm. Wow. Ej, dobre, bo nie mogłam ogólnie znaleźć tej Angel Hair. Ale jak już była w Biedronce, to była ostatnia. I mm, w końcu kupił ją ktoś inny. Tak, ale moja koleżanka ją jadła i mówiła, że tam nie ma włosów, a tu są włosy, także dziękuję jeszcze raz bardzo. To taki cudowny prezent, jeszcze jedno przełamanie. Nie wiedziałam nic, ale okej. <laughs> O! Mm. Mm, dziękuję bardzo. Bardzo miło mi. Jest naprawdę dobra. O! Ku- Czy... No, nie było to takie fajne, ale okej. Mega dobra. Ocena. Też widać, że więcej jest czekolady niż tego, tego kremu, ale okej. Nie narzekam, bo jest naprawdę bardzo dobra. Mm. No i ocena, kochani, dziewięć na dziewięć, osiem i pół na dziewięć. Na osiem i pół na dziesięć. Bardzo dobra, ale zawsze może być lepiej. Mm. Ale mega dobra. Mm. Bardzo dobra. I fajne jest to, że są tu te kudły, a jednak mm, koleżanka mi mówiła, że w ogóle nie było i nawet mi chyba zdjęcie przesłała, także X D, co ja robię. To się wytnie. Nie wpadło mi to do gardła. Ojejku, ale dobra, fajna jest ta różowa czekolada, taka trochę inna. Inna, to źle zabrzmiało, dobra. A ten krem pistacjowy testujemy. Mówię pistacjowe? dwa procent pistacji.
No, ten krem pistacjowy takie. Nie, dobry. Nie, dobry. Ej, mega pistacjowy, dobra. Ocena jednak dziewięć na dziesięć. Mega dobre. Cieszę się bardzo. Dziękuję wszystkim za uwagę i dziękuję szczególnie mm, koleżance mojej mamy, która mi to wręczyła. W sensie moja mama mi to wręczyła, ale no. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Naprawdę bardzo dobra czekolada. Dziękuję bardzo i bardzo mi miło i dziękuję. Pa!